Witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj polecam Wam przepyszne, mięciusieńkie bułeczki, które są znakomite na śniadanie, ale idealne są również do hamburgerów i hot dogów. Bułeczki są mięciutkie nawet na drugi dzień. Rozpoczynamy od wyrobienia ciasta. Do miksera albo miski wsypujemy mąkę, wrzucamy pokruszone drożdże, wodę do mąki wlewamy stopniowo. Ja w tym momencie dodałam cukier, ale możecie to zrobić już na początku. Tak jak powiedziałam, ciasto jest klejące, jest bardzo miękkie, a więc dla wygody przekładamy je na posypany mąką stół. I wyrabiamy je przez około 10 minut. Wsypujemy sól. Stół należy posypywać mąką, ale próbujcie nie dodawać jej do ciasta. Ciasto jest bardzo miękkie i klejące, ale takie jest, ponieważ jest bardzo nawodnione. Z takiego ciasta wyjdą nam bardzo mięciutkie bułeczki. Ja na filmie przygotowałam ciasto na stolnicy, ale najwygodniejszy do wyrabiania jest blat kuchenny. Możecie przestać na chwilę ugniatać ciasto, umyć ręce, zostawić je na kilka minut, a potem kontynuować. Uderzajcie mocno ciastem o stół, aby lepiej się wyrabiało, a potem lepiej rosło. Ciasto przekładamy do miski i tam wlewamy część oliwy. Dla wygody przestawiamy je później na stół i kończymy wyrabiać ciasto, dolewając stopniowo oliwę. Na moim kanale znajdziecie filmy, na których możecie zobaczyć, jak robię domowe chleby, bułki i pizzę. Napiszcie mi w komentarzach, czy podobają Wam się te przepisy, czy są one łatwe, czy trudne. Ciekawa jestem, czy pieczecie w domu chleby i bułki. Ciasto jest już elastyczne, ale cały czas miękkie. Robimy z niego kulę i wkładamy do naoliwionej miski. Przykrywamy dokładnie i odstawiamy na godzinę do wyrośnięcia. Powinno podwoić swoją objętość. Gotowe ciasto przekładamy na stół posypany mąką. Ciasto dzielimy na małe kawałki. Na filmie pokazuję, jakie bułki możemy przygotować z tego ciasta, okrągłe i podłużne. Ja przygotuję z ciasta kulki 100-gramowe, ale możecie zrobić je mniejsze albo większe. Na filmie przygotowałam ciasto z 1 kg mąki. Z 1 kg mąki możecie zrobić 16 bułek.
Pamiętajcie, aby kulki dokładnie zamknąć na dole, na spodzie. Gotowe kulki układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia, zamknięciem na dole. Pamiętajcie, aby zachować dosyć duży odstęp między kulkami. Przykrywamy blachę wilgotną ściereczką, a następnie folią i odkładamy na około 1 godzinę do wyrośnięcia. Powinny podwoić swoją objętość. Teraz na filmie pokazuję, jak można wykonać bułki podłużne. Ciasto rozwałkowałam na prostokąt. Ciasto z pół kilograma mąki. Zrobię z niego 8 bułek. Napiszcie mi w komentarzach, czy zrobiliście bułki z tego przepisu i jak Wam wyszły. Ja, kiedy je zrobiłam po raz pierwszy, byłam bardzo zaskoczona ich miękkością. I pomimo tego, że zawierają olej, jest on zupełnie niewyczuwalny. Wyrośnięte kulki posmarowałam wodą. Można je także posmarować roztrzepanym jajkiem z mlekiem i posypać na przykład makiem. Piekarnik nagrzewamy do 200 stopni. Wsadzamy bułki i obniżamy temperaturę do 185 stopni. Pieczemy na środkowym poziomie piekarnika. Bułki pieczemy przez około 20 minut, to zależy od piekarnika. Te bułki naprawdę są przepyszne, nigdzie takich nie kupicie. Jeżeli spodobał się Wam ten przepis, zapraszam na następne. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Pamiętajcie o kliknięciu dzwoneczka.